Dziś gościem Toruń Plaza T V jest znany wszystkim wielbicielom futsalu Krzysztof Elsner, zawodnik F C K J Toruń, pseudonim Pyda. Krzysztof, jak często robisz zakupy?
Dosyć często e, lubię, lubię kupić sobie coś nowego, coś, coś, coś takiego. Poprawiam moją garderobę, plus, plus gdzieś tam jakąś, jakaś delikatna radość jest z każdego nowego zakupu. Próbuję gdzieś tam nadążać z, za tymi wszystkimi trendami. Nie wiem, czy mi się udaje, ale dzisiaj tak delikatnie coś może wpadnie w oko, ale na pewno pomyślałem o kwiatach dla mojej kobiety, więc e,
A, to pięknie. No, a powiedz, Krzysztofie, jak długo grasz już w piłkę?
w piłkę gram od piętnastu lat, no gdzieś około piętnastu lat. E, no i gdzieś łączyłem, łączyłem piłkę wcześniej z innym sportem, ale postawiłem wszystko na jedną kartę, no i to był dobry wybór.
To jest w tym trochę magii, bo Green Place, obok którego właśnie jesteśmy, w tym roku również obchodzi swoje piętnastolecie. A dlaczego wybrałeś futsal? Od twoich kolegów wiem, że jesteś królem orlików, a jednak zdecydowałeś się na piłkę halową.
Futsal, ponieważ e, małe boisko. Uwielbiam grać na małym boisku, e, no i lepiej mi to wychodzi. Lepiej mi to wychodzi, zauważyłem to w pewnym momencie, no i postawiłem gdzieś wszystko na, na ten futsal, no i nie żałuję.
Krzysztofie, kup kwiaty dla swojej dziewczyny i za chwilę wrócimy do rozmowy. Chłopaki cię lubią, kibice również. Masz w sobie dużo takiej pozytywnej energii. A jakieś wady, do których możesz się nam przyznać?
Każdy ma wady.
No ale taka twoja, wiesz, wada, która ci bardzo przeszkadza.
Taka, e, która mi bardzo przeszkadza? Kurde, nie wiem. Ja próbuję zrobić tak, żeby, te, żeby nie czuł tych wad. Że nawet jeśli gdzieś tam ta wada jest, to olewam ją. Nie ma, nie ma, nie. Dążę do takiego jakiegoś samodoskonalenia, żeby było wszystko super. Zawsze uśmiech.
Słyszałem, że chętnie angażujesz się w różne akcje charytatywne. E, czy to bierze się z tego twojego pozytywnego naładowania?
Wydaje mi się, że mam jakąś tam możliwość, może nie dużą, ale, ale mam możliwość, żeby pomóc, żeby gdzieś tym, że trochę osób mnie rozpoznaje z piłki, Troszeczkę nakłonić ich do pomocy i, i kilka akcji udało się zrobić, ale, ale to wszystko, to wszystko trzeba też poświęcić trochę czasu, no ale trzeba, trzeba lubić to, trzeba lubić pomagać i gdzieś tam e, robić to z uśmiechem. E, tak, tak, to jest mega, mega fajne.
Lubisz pomagać?
E, sądzę, że gdybym kiedyś ja dostał pom- pomoc, może gdzieś w tej piłce dłużej bym zaistniał, ale to dawne czasy. I teraz tak trochę chcę pomóc innym, bo wiem, że mi tego brakowało.
Są takie momenty, kiedy się wkurzasz, ale jak mówią twoi koledzy z boiska, to również nakręca cię pozytywnie. Słowem, wystarczy cię wkurzyć na boisku i od razu grasz jeszcze lepiej.
E, tak, tak. E, tak naprawdę ja sądzę, że zaczynam grać dopiero przy słabym wyniku, albo jak ktoś naprawdę mnie zdenerwuje i muszę mu coś udowodnić. Inaczej, nie muszę, ale chcę mu bardziej udowodnić, żeby on wiedział.
A powiedz, Krzysztofie, tak szczerze, czy to prawda, że bywasz też nieco leniwy?
No muszę przyznać, że ja jestem trochę leniuszkiem. Mam, mam skłonności do tego, żeby sobie odpocząć, posiedzieć, poleżeć, pospać. Próbuję odchodzić od tego, bo ucieka czas, ucieka życie. No ale walczę z tym, ale nie zawsze się udaje.
Okej, to jak się relaksujesz, jeśli nie grasz w futsal, nie szalejesz na orlikach? Co wtedy robisz? Też uprawiasz jakiś sport, żeby się odprężyć?
Tak, lubię jeździć na rowerze. Eee, Rower plus do tego delikatna książka. Trochę, trochę myślę nad tym, żeby, bo niebawem kariera się kończy. Kariera, przygoda. E, trzeba pokombinować nad czymś, co pomoże mi żyć dalej, bo e, jednym pomysłem jest trenerka, jakaś akademia, coś w tym stylu, ale no, trzeba sobie zapewnić e, przyszłość, więc, więc też gdzieś tam próbuję się dokształcać i, no i czytać. Mam kilka fajnych e, tytułów, które, które cały czas, cały czas e, czytuję i, i liczę, że to mi pomoże w jakimś tam mega pomyśle, który wystrzeli.
Trener na pewno to obejrzy, więc możesz mu doradzić teraz, co powinien zrobić, żeby w tym sezonie wywalczyć złoto dla F C K J Toruń.
No więcej nie mogę grać, bo muszę się podzielić z Marcinem Mrówczyńskim, ale <laughs> e, no musimy wykonywać to, co trener, to, co trener chce nam przekazać, wszystkie wskazówki i to będzie jakiś... Inaczej, ciężko jest zdobyć złoto w tej lidze. E, nasze srebro to, Też taki trochę, no trochę duża niespodzianka, bo nikt nie zakładał nawet medalu. No ale my co roku mamy, mamy taką ekipę, że możemy zawalczyć o wszystko. Mamy naprawdę dobrych zawodników, e, którzy, no nie rozumiem tego w światku futsalu, że ktoś mówi, że my nie walczymy o medal, bo co roku będziemy walczyć o medal i ja jestem tego zdania. No nic, no, no jak, jak będziemy się przykładać, tak jak trener się przykłada do treningów, do, gdzieś do zaangażowania przed, po treningu, no to powinien być medal. A czy będzie złoty, no to też zależy od, e, od losu, bo głupia kontuzja, głupia kartka, gdzieś, e, gdzieś nieobecność któregoś z bramkarzy, albo no, różne są e, życiowe sprawy, które mogą nie pomóc w tym złocie, ale ja liczę, że będzie dobrze.
Pojawiło się parę twardych deklaracji. Teraz trzeba trochę oszukać los i iść ku przeznaczeniu. Trzymamy kciuki za Krzysia Elsnera i F C K J Toruń w tym sezonie. I do zobaczenia w kolejnym Toruń Plaza T V.